Io dedico alla persona che amo, al mio Eduard. Senza di lui, vieni qua, senza di lui io non saprei come trasformare la mia paura nella forza dell'amore. E lo dico come sacerdote cattolico, innamorato di un uomo.
Jak się czujesz po
Jestem bardzo szczęśliwy. Proponuję wszystkim tym, którzy muszą wyjść z szafy, by jak najszybciej to uczynili. 11 czerwca, października świętujemy. Święto coming outu. Wychodzimy z szafy, by być zdrowymi i szczęśliwymi ludźmi. I pamiętajcie, by być wierzącym człowiekiem, trzeba najpierw wyjść z szafy.
Jestem przekonany, że Kościół instytucjonalny powinien jasno stanąć przeciwko wszelkiej dyskryminacji osób homoseksualnych.